Więc jak wiadomo, sezon drugi został opóźniony o dwa tygodnie. Dostaniemy go piętnastego lutego. Ja osobiście się cieszę. Ja osobiście uważam, że jeżeli content nie był gotowy, jeżeli jest tam jeszcze coś do poprawy, to opóźnijmy troszeczkę sezon drugi, żeby wypuścić gotowy produkt. To samo powinni zrobić z Warzone dwa. Powinni na początku zrobić betę otwartą dla wszystkich graczy, zamknąć serwery na tydzień, naprawić większość błędów i wypuścić już. Dobra, ale dobra, ja nie jestem ekspertem, wychodzi na to, ja tam nie pracuję, więc zrobili tak, jak uważali. I jest jak jest. Stracą graczy, więc im się dupa pali, dlatego opóźniają drugi sezon i chcą dodać jak najwięcej kontentu. Dzisiaj sobie to omówiłem, wiele osób prosiło o mój komentarz e, w tej sprawie, zresztą bardzo mi miło, że chcecie posłuchać, co ja na ten temat myślę, więc powiem wam, co już jest potwierdzone, co nie jest potwierdzone, a są spekulacje i co osobiście ja mam nadzieję, że zostanie zmienione w Warzone dwa na drugi sezon. Więc zaczniemy sobie od pierwszej rzeczy, która jest potwierdzona. W sezonie drugim dostaniemy nowy content i wróci od nowa. To jest coś, na co wiele osób czeka i uważa, że system właśnie odnowy i, i tak jak to było na Wyspie Odrodzenia, czy też na, na Fortune's Keep, to była jedna z najlepszych rzeczy, jaka spotkała Warzone jeden. I ja szanuję, ja też bardzo lubiłem grać na Wyspie Odrodzenia. Fortune's Keep za bardzo mi nie podchodził, za to Wyspa Odrodzenia e, jak najbardziej uwielbiałem tam grać parę meczyków na rozgrzewkę, albo nawet całego streama na, na Wyspie Odrodzenia grać. Jak najbardziej dobra mapa, dobrze zrobiona, fajny sposób, dwanaście minut, cały meczyk zrobiony. E, czasami się nie chciało po prostu siedzieć na kalderze e, przez te dwadzieścia pięć minut do trzydziestu minut, więc tutaj też będzie podobnie, wiele osób wróci, wiele osób będzie chciało grać właśnie na tej mniejszej mapie. Mam pewną obawę, ponieważ Wyspa Odrodzenia miała to do siebie, że była dynamiczniejsza, szybsza i było dużo walk na blisko i też dużo walk na blisko mogło być, że tak powiem, troszeczkę, tam, tam troszeczkę więcej finezji mogło, e, że tak powiem, e, być wprowadzonej. Tutaj przez e, movement praktycznie ślimaka. Niektórzy to lubią, niektórzy nie, ale będzie ciężko i jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie w praktyce na mniejszej mapie, ponieważ tutaj króluje trzymanie pozycji, trzymanie kątów odpowiednich, wcelowany. To, to króluje aktualnie w Warzone. Nie zrobisz bunny hopa, nie zrobisz cancel slide'a, nie przełamiesz tak dobrze kamery, więc będzie ciężko wejść do jakiegoś budynku, czy... Ponownie, jestem ciekawy, ja nie neguję, może to finalnie wypali, ale mam pewne obawy odnośnie tego, jak płynna będzie ta rozgrywka właśnie na tej mniejszej mapie. Zobaczymy. Na razie nie, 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 nie będę, wiadomo, krytykował, póki to nie wyjdzie. Ale dla wielu osób to jest dobra wiadomość, że właśnie wróci coś w stylu Wyspy Odrodzenia, od nowa i tak dalej. Ludzie się dobrze bawią grając, bawią gra... O kurczę, za wcześnie rano. Ludzie się dobrze bawią grając w ten tryb i bardzo się cieszę, że coś takiego wypuścili.
Następnie do M W dwa zapowiedziane są rankedy. Natomiast oglądając Metamorfa, Metamorf swoją drogą kocur, bardzo lubię tego, e, tego gracza, skill, content creator dobry, e, zero toxic, fajnie tłumaczy i on często ma tam wtyki, wie co nieco więcej niż my przeciętni gracze. I powiedział, że wchodzą rankedy do Warzona dwójki. Teraz ja obejrzałem tą jego wypowiedź chyba z pięć razy. Słuchałem dokładnie, co on mówi. I chciałem wychwycić, czy on ma na myśli Modern Warfare dwa, czyli multiplayer. I nie mogłem tego wychwycić. To był film o Warzone dwójce, przez cały czas trąbił o Warzone dwójce, nie było żadnego słowa o multiplayerze i powiedział, że rankedy idą. Rankedy będą. Będzie to w fajnym stylu, nie może powiedzieć więcej, żeby się nie zdradzić, kto wie, wiadomo, wiadomo o co chodzi, ale będą rankedy. Więc jeżeli Metamorph ma rację, to dosyć, no, na pewno nie w sezonie drugim, zapomnijmy o tym, że to w sezonie drugim, ale może sezon trzeci będą rankedy w Warzone dwa. To jest takie, ja bym powiedział, że takie osiemdziesiąt procent, bo to już powinno być w Warzone jeden. I to już powinno być na start Warzona dwa. Więc na osiemdziesiąt procent rankedy pojawią się w Warzone dwa i to cholera jasno uratuje tą grę. Ja będę grał rankedy. Uwierzcie mi, że ja będę grindował rankedy, tak jak większość osób będzie, większość tych takich spoceńców będzie grindować rankedy, a publiki będą dla tych casuali, którzy chcą się zrelaksować przy drinku w niedzielę i tak dalej. Więc mam nadzieję, że coś takiego będzie. Kolejno coś, czego ja się bardzo osobiście cieszę, mianowicie zmiany w gułagu. W końcu dostaniemy gułag jeden na jeden. W końcu tylko ja będę odpowiedzialny za to, czy ja ten gułag wygram, czy ten gułag przegram. I tak powinno być. Tylko my powinniśmy być odpowiedzialni za to, że wyjdziemy, że wygramy walkę. Ja, ja rozumiem, że są lepsi gracze, że są gorsi gracze, ale ten gułag dwa na dwa z tym grubą parówą z minigunem, który wyskakiwał po nie wiadomo jakim czasie i tak naprawdę tylko przeszkadzał w walce. Sorry, nie byłem fanem, nie popieram tego. Ja zdaję sobie sprawę, że wiele osób lubi coś takiego, że to jest pewna nowość, ale to czy... Słuchajcie, fakt, że coś jest nowe, nie znaczy, że jest dobre. Nie wprowadzajmy nowości na siłę. Activision czy tam deweloperzy od Call of Duty mają taki głupi zwyczaj, że bardzo długo uczą się na własnych błędach, czyli bardzo długo trzeba ich prosić o zmiany na lepsze. Następnie te zmiany wprowadzają, następnie jest zarąbiście, następnie tworzą nową grę i zapominają o tych wszystkich zarąbistych zmianach, które wprowadzili, wprowadzają nowe rzeczy, które i tak są do tyłka. Ja tego nie rozumiem.
Bardzo prosty schemat. Zostawcie to, co działa. Zostawcie to, co się podoba community. Wywalcie to, co nie działa. Jak chcecie prowadzić coś nowego, dajcie to. Dajcie miesiąc na sprawdzenie, czy to działa, czy nie. I wyrzućcie, jak nie działa, zostawcie, jak działa, lub troszeczkę pozmieniajcie. Prosta, prosta strategia, moim zdaniem, na sukces. Ale wiadomo, ja ekspertem nie jestem. Mianowicie, e, mimo wszystko, e, cieszę się, że guag jeden na jeden wraca i dostaniemy nową mapkę, bo ta mapa była zbyt duża. Za dużo, za dużo granatów taktycznych było, za dużo granatów, smoków, fleszy, zakładanie kewów, szukanie się po mapie, gruby z minigunem, dwa na dwa, czasami ty walczysz przeciwko dwóm mocnym graczom, którzy są razem w teamie i się komunikujesz, komunikują, a ty dostajesz jakiegoś randoma, który jest A F K, albo który praktycznie nie umie grać. I, i, i musisz grać w guag dwa na jeden z naprawdę mocnymi graczami. Powiedz mi, czy to jest fair? No nie jest fair. Osobiście uważam, że to nie jest fair i powinien, powinien wrócić system gułagu jeden na jeden, co było innowacją właśnie w Warzone jeden. Więc jestem bardzo zadowolony akurat z tego pomysłu. Zresztą zdecydowana większość community akurat o to prosi. Zdaję sobie sprawę, że są ludzie, którzy preferują guag dwa na dwa, ale ja osobiście nie lubię tego gułagu. Więc to by była ta kolejna potwierdzona zmiana. Następnie mamy zmiany w lutowaniu i zmiany w plecakach. Nie mamy pojęcia, co to znaczy. Nie wiemy, co oni chcą tam zmienić. Wydaje mi się, że oni chcą wprowadzić pewne blokady, co, co oznacza, że na przykład będziesz mógł mieć maksymalnie tylko dwa, dwie samo-, samoreanimacje, może dwa naloty, że nie będziesz mógł stakować piętnaście nalotów i tak dalej. Wydaje mi się, że takie zmiany będą wprowadzone. I może dzięki temu, że będą takie blokady w plecakach, będziemy mogli kupić częściej B S P na sklepie, częściej będziemy kupić, będziemy mogli kupić różne, e, rzeczy w sklepie, ponieważ na, aktualnie mamy tą blokadę w sklepie, w sensie, że mamy na przykład tylko dwie maski, jedną B S P i tak dalej, dlatego żeby ludzie nie ładowali tego wszystkiego do plecaka, tak? Z wiadomych przyczyn. Natomiast jeżeli będziemy mieli blokadę w plecaku, czyli podobnie jak było w Warzone jedynce, że będziemy mogli mieć tylko jedną taką rzecz, jedną taką rzecz, jedną taką rzecz lub maksymalnie dwie, no to wtedy tej blokady na sklepie nie będzie, co też może potencjalnie nam, e, upłynnić rozgrywkę, bo aktualnie większość osób już używa tego, mm, perka, który się nazywa perspektywa, dzięki czemu dostajesz taką, takie mini B S P, taką, taki puls B S P w momencie, kiedy ktoś włączy B S P w pobliżu. No i niektórzy uważają, że to jest popsute. Ja uważam, że to jest pewnego, to nie jest popsute, bo to i tak jest jeden puls tylko, tak naprawdę, chyba że jesteś w obrębie jakiejś twierdzy. I to tak naprawdę jest takie coś w zamian, że, że nie ma B S P na sklepach. Nie wiem, możliwe. Kto wie. Są fani tego pomysłu, są też osoby, które tego nie lubią. W, mianowi-, w każdym razie, znowu mianowicie użyłem w złym kontekście. W każdym razie Wydaje mi się, że właśnie takie zmiany nastąpią, jeżeli chodzi o lutowanie, plecaki i sklepy. Co dokładnie? Ponownie, nie wiem, bo tego jeszcze nie opisali. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o potwierdzone info w Warzone dwa. Ja wiadomo, że ja nie opisuję tego, co jest w, w Modern Warfare dwa, bo ja się głównie zajmuję contentem z Warzone'a. I co dalej? Jak to dalej będzie wyglądać? Są pewne spekulacje na temat zmiany w gameplayu, zmiany w postaci zwiększenia życia troszeczkę, o pięćdziesiąt, powiedzmy pięćdziesiąt punktów życia. Zmiany w postaci tego, że możesz się szybciej poruszać podczas zakładania kewów. Są pewne spekulacje i to nie są potwierdzone informacje, natomiast społeczeństwo cały czas o to prosi. I jeżeli Call of Duty lub ym, osoby odpowiedzialne za ten sezon drugi chcą faktycznie usprawnić tą grę i sprawić, że ludzie chcieliby grać w tą grę, to faktycznie posłuchają community i wprowadzą te zmiany. Ja osobiście bym się bardzo cieszył, jeżeli by troszeczkę ta gra była troszeczkę płynna, bo ta gra się wydaje strasznie klockowata. Ja na przykład obawiam się, jakbym wrócił do Warzona jeden i pograł chwilę na Kalderze, to poczułbym, że ta gra jest bardzo płynna, taka, taka, o, taka, mm, wiesz o co chodzi, normalnie jakbym surfował i, le, i lecę i w ogóle. Mimo że ta gra też ma swoje wady, też nie trzeba wszystkiego popierać, ale jednak ta gra się tak wydaje, a ta gra się wydaje taka... I biegnę i lecę i strzelają i ja nie mogę bie- nie mogę się skawować, bo nie mogę... O! Tak, tak, takie mam przeczucie, że kurczę, ten Warzone dwa, o! Mi z nosa cieknie. Ten Warzone dwa, czy ja normalnie miałem baboki w nosie przez ten cały czas mojej wypowiedzi? Mam nadzieję, że nie. W każdym razie, to wszystko z mojej strony. Takie są zmiany na e, aktualnie sezon drugi. Pomyśl, e, powiedzcie mi, co wy o tym myślicie, napiszcie mi w komentarzach, a my się widzimy w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Ej, wiem, że wielu z was lubi dokończyć mecz, który wam tutaj podaję w trakcie, kiedy coś tam mówię. Ten meczyk jakby wyciąłem na dwie części, końcówkę dodałem do poprzedniego filmu, osiem wskazówek e, odnośnie Warzona dwa. Na dole macie w komentarzu link. Jeżeli obejrzycie ten film do końca, no to też ta od tej części, od tego momentu też zobaczycie końcówkę tego meczu, więc jak najbardziej zachęcam. Trzymajcie się i do zobaczenia.